Cześć, dzień dobry moi drodzy, ja jestem Wojtek, a to jest zbugowany i ostatni odcinek z Cooking Simulatora. Słuchajcie moi drodzy, nie wiem co się wydarzyło, nie wiem jakim cudem, ale po ostatniej mini łatce czy jakiejś who cares aktualizacji nie mam moich save'ów. Nie mam ich zarówno w chmurze, w chmurze jest 0 bajtów, nie mam ich lokalnie. Nie mam bladego pojęcia o co chodzi, ale jedyną rzeczą, którą mogę zrobić, to jest nowa gra. Więc moi drodzy, myślę, że to <laughs> będzie chyba idealny moment, żeby zakończyć to DLC. Szkoda, że się usunęło, bo w ostatnim odcinku zdobyliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo wszystkich rzeczy. I to mnie troszeczkę tak... Och, come on, dlaczego? W związku z tym, no myślę, że to będzie chyba finito, jeżeli chodzi o Cooking Simulatora, bo nie będę ukrywać, że nie mam absolutnie ochoty i ogarniać tego wszystkiego od nowa do momentu, w którym byliśmy. Dla przykładu też sprawdziłem wszystkie lokalizacje save'ów, wyparowały. Nie wiem dlaczego, nie mam absolutnie pojęcia dlaczego, ale się zepsuło. I to mi się mega nie podoba. Także cóż, no moi drodzy, będziemy kończyć. Także dzisiejszy odcinek będzie mega, mega krótki. Natomiast tak, polecam DLC, bo moim zdaniem jest spoko, nie kosztuje jakiegoś majątku, bo tam około 30 zł, chociaż za 30 zł można kupić dużo innych fajniejszych rzeczy. Natomiast jeżeli ktoś lubi granie w Cooking Simulatora, wydaje mi się, że ta pizza będzie... Mam podejrzenia, że to jest najłatwiejsze DLC, jakie wyszło, bo rzeczy, które my tutaj możemy zrobić, które są wszystkie tak bardzo ułatwione, tak bardzo szybko ogarnięte, że nie ma chyba problemu. Robienie tych wszystkich ciast, tych wszystkich rzeczy, przechowywanie tego, to się w ogóle nie psuje. No pizzę owszem można spalić, zjarać i w ogóle, ale no wychodzi jak wychodzi. Uuu, butla z gazem. Jakbyśmy ją włożyli do pieca? No nie, to chyba nie zadziała. Nie wiem, ona chyba nie wybuchła. O, kot mi przyszedł. No świetnie. Dobra, moi drodzy, w każdym razie niestety, no zakończymy dzisiaj. Nie wiem, co tu się wydarzyło. Może kiedyś jeszcze pogramy sobie w to na live'ach. Nie wiem, zobaczymy. W każdym razie ja wam bardzo serdecznie dziękuję za serię i tak jak już mówię wcześniej, podsumowując całość Cooking Simulatora Pizzy, moim zdaniem fajny, sympatyczny, ładnie to wszystko wygląda, bardzo łatwo wpadają poziomy, to trzeba przyznać, bo w ostatnim odcinku wbiliśmy chyba 6. Nawet nie wiem dokładnie ile. Mogę to <laughs> No tak też można. Więc no jest spoczko, jest naprawdę spoczko, polecam go kupić, pograć sobie troszeczkę, jeżeli ktoś lubi pizzę i lubi to wszystko sobie jakoś tam ogarniać ładnie. Natomiast wydaje mi się, że nasza przygoda ogólnie z Cooking Simulatorem chyba raczej się pokończy już, bo tutaj mówię, nic więcej nie zostało, nic więcej nie mamy i nie jest to jakimś gigantycznym problemem, żeby to poogarniać. Także mówię, no kurczę, lipa wielka, że się to zepsuło. O, aparat.
Aha, dobra, okej. O, dzieło sztuki. To ten aparat chyba pojawił się teraz, bo wcześniej nie wydaje mi się, żeby był. O nie, do widzenia. W związku z tym, no cóż, no wyszło jak wyszło. No, ja jestem wkurzonym tutaj Petermanem, wyrzucam wszystko przez okno, więc współczuję klientom, którzy tam stoją, czekają i wszystko, no ale no nie wiem, co tu się zrobiło, nie wiem, naprawdę. Najgorsze jest chyba to, że wcięło mi wszystkie save'y, łącznie z save'ami ze zwykłego Cooking Simulatora i to jest trochę lipa, bo ja tam miałem endgame'a, myślałem, że może sobie jakieś achievementy porobimy albo inne rzeczy, natomiast mam zresetowany całkowicie calusieńki postęp w całej grze. No, tego chyba nie wyrzucę. I naprawdę wkurzyłem się trochę. Więc chyba niestety, no mówię, jeżeli wyjdzie jakieś nowe DLC, domyślam się, że może kiedyś tam jeszcze ogramy, kiedyś tam wrócimy, natomiast bardziej już bym chyba tutaj się skłaniał do tego, że mówię, pogramy sobie na live'ach i wszystko, wszystko, wszystko. Także słuchajcie, sorry, tak wyszło, gra się popsuła, zepsuła, więc nic na to nie poradzę. Natomiast jeżeli macie dla mnie jakiekolwiek rady i, znaczy rady, Boże, może nie rady, ale propozycje co do innych serii, która mogłaby jakby wejść za Cookinga, śmiało piszcie. Ja się spróbuję tutaj dostosować i ogarnąć. Mam nadzieję, że razem dojdziemy do jakiejś fajnej, fajnej gierki i będziemy po prostu sobie inne giereczki ogarniać. Także cóż, żeby tutaj nie przedłużać i nie było, że robię filmy tylko dla reklam, ja wam za dzisiaj dziękuję. Mam nadzieję, że wam się podobała cała seria. Szkoda, że tak wyszło. Naprawdę szkoda, że tak wyszło, bo liczyłem na to, że wbijemy wszystkie 5 gwiazdek i wszystko, a tu się okazało, że chyba nie wbiliśmy. Nawet nie wiem, nie pamiętam, bo w chwili obecnej zniknęły mi tutaj wszystkie rzeczy, więc nawet nie wiem, co było. Dobra, to ja wam życzę miłego dnia. Róbcie kopię zapasową, w razie czego. Jak wychodzi aktualizacja jakiejś gry, bo widzę, że to na Steamie bywa bardzo różnie. Także cóż, życzę wam miłego wtorku. Słyszymy się w kolejnych odcinkach różnych innych dziwnych serii. Dlaczego to okno się zamyka? No otwórz się. To wypad. Wypad, powiedziałem. Nie robimy już pizzy. Zepsuło się, to do widzenia. No. Także trzymajcie się, cześć. Pa, pa.
No i co? Film się skończył, ale to oczywiście nie koniec. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć więcej moich przygód w innych grach, skorzystajcie z tych dwóch odnośników, zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, klikając mój awatar i zapraszam Was też oczywiście na wszystkie social media, bo tam się bardzo, bardzo dużo dzieje. Także mam nadzieję, że do zobaczenia w przyszłych filmach. Trzymajcie się, cześć, pa pa.